Program Laboratorium Metrologii powstał dzięki wsparciu patronów. Bardzo dziękuję za Waszą obecność. Cześć, dzień dobry, witam w Laboratorium Metrologii. Biorąc do testów tego UNI-T, wiedziałem o nim tylko tyle, że jest to multimetr z funkcją zapisywania danych do pamięci, rejestrowania całych przebiegów, a więc również taki data logger. I tyle tylko wiedziałem. Trochę więc myślałem sobie, kolejny UNI-T do przetestowania, pewnie nic specjalnego, no ale sprawdźmy tą funkcję zapisu wyników. I jakież było moje zaskoczenie, kiedy po jakimś czasie użytkowania stwierdziłem, że ten multimetr no, robi spore wrażenie i jest godny uwagi pod wieloma względami. Jednym słowem, pozytywnie mnie zaskoczył. Dzisiaj podzielę się z Wami moimi wrażeniami z użytkowania. Pokażę Wam, na czym polega to logowanie wyników pomiarowych do pamięci, jak również zrobimy sobie, jak zawsze, testy funkcjonalne i, co najważniejsze, ocenę dokładności tego multimetru. Myślę, że będziecie zaskoczeni tak samo jak i ja. Zapraszam na film. Multimetr otrzymałem do testów dzięki uprzejmości serwisu radiohobby kropka p l, który jest przeznaczony dla radioamatorów i elektroników. Serdecznie dziękuję. A więc proszę Państwa, UNI-T U T sto osiemdziesiąt jeden A, multimetr i data logger w jednym. Na początku dwa słowa o wyposażeniu. Multimetr dostajemy w takim etui. Dostanie, dostajemy również taką przejściówkę do ładowania, dlatego że ładuje się go w taki sposób i tutaj przychodzi wtyk zasilacza.
Dostajemy oczywiście sondy pomiarowe, standardowe bym powiedział, UNI-T, choć jak na tej klasy multimetr spodziewałbym się tutaj czegoś lepszego, jakkolwiek są silikonowe. I dostajemy również dwie termopary, dlatego że jest tu możliwy różnicowy pomiar temperatury i do termopar również jest taka przejściówka tutaj. No i dostajemy w końcu instrukcję obsługi, która tak jak w przypadku UNI-T do niczego się nie nadaje, bo jest napisana fatalnie, to po pierwsze, a po drugie fatalnym angielskim. Dwa słowa zatem na temat tego UNI-T i jego parametrów. Jest to multimetr, który jest już na rynku kilka dobrych lat. Natomiast kiedy był jego debiut, UNI-T mówiło, że jest to najdokładniejszy multimetr, jaki oni produkują. Nie wiem, jak jest teraz, zaraz się o tym przekonamy, ale na pewno wtedy był to produkt z no, najwyższej półki UNI-T. Nawet dzisiaj dokładność deklarowana tego multimetru jest na poziomie czy to Hioki, czy też mojej Sanwy, a więc mówimy tutaj o dokładności deklarowanej na zakresie D C zero przecinek zero dwadzieścia pięć tysięcznych procenta, na zakresie A C trzy dziesiąte procenta dla napięcia i pomiar rezystancji z dokładnością zero przecinek zero pięć setnych procenta. No, a więc y, rzeczywiście y, mocny gracz, jeżeli chodzi przynajmniej o dokładność, którą sobie za chwilę sprawdzimy. Ale zobaczmy, co my tutaj w ogóle mamy. Mamy jakby klasyczny multimetr i o tym multimetrze powiem krótko, dlatego że tutaj nie ma jakiejś specjalnej filozofii. Natomiast nieco więcej powiem Wam o funkcjach ciekawych tego multimetru oraz o data loggerze, czyli jakby możliwości rejestracji wyników pomiarowych w pamięci wewnętrznej tego multimetru, ich wizualizacji, ewentualnie wysyłania tych danych do komputera i ich podglądu. Jeżeli chodzi o wykonanie tego przyrządu, no, mamy tutaj klasę I P sześćdziesiąt pięć, więc jest on pyło i można powiedzieć wodoszczelny i rzeczywiście jego wykonanie jest solidne. Jest to multimetr jeszcze większy, tak na marginesie, niż Brymen, który <laughs> już był olbrzymi. Więc jest to rzeczywiście największy i chyba najcięższy przyrząd, z jakim miałem do czynienia. Jeżeli chodzi o gniazda, oczywiście cztery, rozdzielone obwody prądowe, kategoria trzecia tysiąc woltów, kategoria czwarta sześćset woltów, zakres dziesięcioamperowy osobno.
Dostęp do baterii jest dosyć łatwy po odkręceniu tylnej klapki i również mamy łatwy dostęp do bezpieczników, a więc nie ma tutaj problemu. Jeżeli chodzi o multimetr, mamy klasyczne, że tak powiem, wielkości mierzone, napięcie stałe, przemienne. Mamy pomiar A C plus D C, co za chwilę Wam pokażę, a więc prawdziwej wartości skutecznej ze składową stałą. Pomiar rezystancji, pojemności, ciągłości diod, częstotliwości, no i prądy w standardowych konfiguracjach. To, co tutaj jest ciekawe, to obsługa tego multimetru i jakby sterowanie jego funkcjami za pomocą tymi, tych klawiszy. Ponieważ mamy tutaj wyświetlacz L C D, no to mamy dostęp do menu przez klawisze funkcyjne i to rzeczywiście jest wygodne. I teraz krótko Wam pokażę, jak to działa i jakie funkcje tutaj są. No, takich oczywistych jak hold i max min mówić nie będę. Zobaczymy, co skrywa menu. Jeżeli chodzi o sterowanie funkcjami multimetru, mamy cztery klawisze funkcyjne: menu, save, comp i setup. Setup jest dosyć oczywisty, nie będę Wam tego omawiał. Są tutaj ustawienia systemowe. Jedna ciekawa rzecz, którą odkryłem, możliwość komunikacji z komputerem. Żeby ją włączyć, trzeba tutaj dać off. To jest jakiś błąd, nie wiem dlaczego tak to jest zrobione, ale nie zdziwcie się, jeżeli będziecie mieć on, komunikacja jest wyłączona, dopiero jak dacie off, komunikacja jest <laughs> włączona. Standardowe ustawienia, więc mówię, nie będę się na tym skupiać. Na każdym zakresie pomiarowym mamy więc menu, save i comp. I teraz jestem, jestem na zakresie pomiaru napięcia przemiennego i popatrzcie, jeżeli wejdę w menu, mam tutaj do wyboru pomiar wprost tego napięcia, a więc to, co jest realizowane teraz. Mogę również wybrać sobie pomiar jednoczesny z częstotliwością i wtedy częstotliwość i okres jest tutaj wyświetlany na dole. Mamy możliwość włączenia filtra dolnoprzepustowego, który tłumi przy, zaczyna tłumić przy jednym kilohercu, a więc taki low pass filter. Co jeszcze? Mamy możliwość pomiaru w D B M-ach, D B V i detekcji jakby szpilek w mierzonym napięciu. O tej funkcji mówiłem w innym filmie, kiedy omawiałem specjalne funkcje multimetru. W każdym bądź razie Tutaj takie opcje są dostępne. Bardzo mi się podoba to, jak to jest zrobione, że jest to pod jednym klawiszem tutaj menu i można sobie to w łatwy sposób wybrać, a nie trzeba gdzieś klawiszami z shiftem szukać tych wszystkich funkcji. Oprócz tego tutaj mamy również rel, czyli możemy go wyzerować dla danej wartości mierzonej. I też fajnie, jakby tutaj multimetr korzysta z tego wyświetlacza. Popatrzcie, tu jest podana referencja, bieżący pomiar, a tutaj są odchyłki od referencji. A więc taki, można powiedzieć, różnicowy pomiar jest wyświetlany plus, tak jak mówię, referencja i aktualny pomiar. Bardzo fajnie jest to tutaj zrealizowane. Dobrze. Zawartość tego menu zmienia się w zależności od zakresu. Jeżeli teraz przejdę na miliwolty prądu przemiennego, popatrzcie, to wygląda to nieco inaczej. Dalej mam te trzy funkcje, które już były, ale tu teraz się pojawiło A C plus D C, czyli <clears throat> mam osobno mierzony komponent stały napięcia, komponent zmienny napięcia i na głównym wyświetlaczu wartość skuteczna A C plus D C. Bardzo fajna opcja. Zakres pomiaru napięcia stałego, znowu po prostu V D C, peak i znowu A C plus D C. No i dla innych opcji, dla innych funkcji, teraz jestem w pomiarze rezystancji. Zobaczmy, no tu mamy tylko możliwość pomiaru rezystancji, ewentualnie możemy zrobić rel, czyli jakby wyzerować go. Mm, tak. No i, i dla kolejnych jakby tutaj zakresów, yy, o, tutaj zgłasza nam load error, dlatego że teraz przeszedłem w tryb pomiaru prądu, a mam sondy już wpięte. Tutaj nie widzicie tego, ale wpiąłem sobie sondy na pomiar napięcia, więc też przy okazji cenna informacja, że lead error zgłasza złe podpięcie do gniazd względem wybranego zakresu. No ale tutaj znowu popatrzcie, dla prądu mikroampery, A C plus D C, peak detect, tak? A więc to menu, jakby jego zawartość tutaj zmienia się, powiedzmy, dynamicznie. W zakładce pod przyciskiem tutaj Save mamy, mamy Data Logger, czyli możliwość zapisu wyników. O tym powiem Wam za chwilę. Natomiast zanim do tego przejdę, jeszcze jedna fajna funkcjonalność, czyli Comp. Zakładam, że to jest skrót od Comparison.
czy compare. I popatrzcie, ja teraz włączę sobie zasilacz. Jesteśmy na, na zakresie pomiaru napięcia stałego i tutaj możemy jakby monitorować wartość mierzoną w pewnych zdefiniowanych przez nas jakby granicach. Może to być monitoring w, w przedziale określonym od do, na zewnątrz pewnego przedziału, wartość większa niż albo wartość mniejsza niż. Na czym to polega? Popatrzcie, teraz mam tutaj ustawione inner, czyli przedział wewnętrzny. Wartości graniczne tego przedziału sobie zdefiniowałem na pół wolta i trzy wolty. Włączmy sobie tutaj e, piszczyk, tak. I o co tutaj chodzi? Popatrzcie. E, daję start, doprowadzam sobie napięcie i dopóki moje mierzone czy doprowadzone napięcie jest wewnątrz tego przedziału od zero przecinek pięć do trzech wolta, a może jednak ten piszczyk wyłączę, bo to nie jest przyjemne. Jeżeli jesteśmy wewnątrz tego przedziału z, z napięciem, to on zgłasza pas. Wszystko jest ok, tak? Natomiast jeżeli zwiększę napięcie powyżej trzech woltów, czyli wyjdę poza zdefiniowaną wcześniej granicę, no to popatrzcie, on zgłosi nam tutaj jakby fail. Nie, nie jest spełniony warunek, napięcie przekracza zdefiniowaną wartość. Jeżeli powrócę z tym napięciem, jest ok. Jeżeli przekroczę drugą granicę, poniżej zero przecinek pięć, również zgłasza fail. A więc tak to, tak to działa. Można sobie tutaj zamiast inner dać outer, yy, czyli teraz będzie zgłaszał nam błąd wewnątrz przedziału, tak? Czyli jakby odwrócona logika. Popatrzcie, teraz jestem poniżej zdefiniowanego pół wolta i jest ok, a jeżeli będę wewnątrz tego przedziału, jest fail. Yy, Można tutaj również dać sobie jakby warunek mniejsze niż, większe niż i to są jakby cztery możliwości. A więc taki monitoring wartości mierzonych, przy czym zwróćcie uwagę, że to się pojawia na wielu zakresach, nie tylko dla napięcia stałego, ale napięcia przemiennego, dla rezystancji, dla prądów i tak dalej. A więc bardzo fajna funkcja.
Co jeszcze tutaj jest godnego uwagi? No oczywiście funkcja save, czyli ta, ten, ta druga funkcjonalność tego multimetru polegająca na zapisywaniu wyników. Jeżeli wejdziemy sobie w to menu, popatrzcie, można zapisać bieżący wynik po prostu. I to jest funkcja tutaj po prostu save. OK. Teraz to wskazanie zostało zapisane i mogę przez view save podglądać sobie wcześniej zapisane wyniki. Popatrzcie, no to jest to, co przed chwilą zapisałem, ale również wcześniej miałem zapisane inne wyniki. Tu jakiś pomiar napięcia przemiennego dla pięćdziesięciu herców. Tutaj jakieś, jakąś statystykę sobie liczyłem, maksimum, minimum, średnią i też zapisałem taki wynik. No i można sobie to w łatwy sposób podglądać i do jakichś ważnych wyników pomiarowych po prostu wracać. Natomiast druga część tego menu Save tutaj to jest Record, czyli za, ciągły zapis wyników pomiarowych do pamięci. I jeżeli tutaj sobie wejdziemy, no to popatrzcie, można zdefiniować nazwę pliku, do którego jest realizowany zapis, co ile wynik ma być zapisywany, najmniej to jest jedna sekunda. Zresztą zwróćcie uwagę, to jest według mnie zasadnicza wada tego, tego multimetru, to jest wolny czas, jakby to jest długi czas pomiaru, długi czas odświeżania wyników. On odświeża nawet w takim normalnym trybie pomiarowym, no mniej więcej co, co sekundę, co pół sekundy. A więc mamy jeden, dwa pomiary na sekundę. To tak na marginesie, że no, jeżeli jesteście przyzwyczajeni do innych multimetrów szybszych, no to tutaj na początku może to być irytujące. Ale wróćmy do tego menu Save i Record, a więc interwał, czas rejestracji, tutaj można sobie ustawić minuty, godziny, dni i tu podaję maksymalny możliwy zapis przy tych ustawieniach. Jak widzicie, może on działać dziewięć dni, szesnaście godzin i czterdzieści dwie minuty. No to włączmy sobie zapis, start. No i ja teraz będę tutaj zmieniał to mierzone napięcie stałe. Miga nam tutaj ikona R E C. Wszystkie parametry łącznie z liczbą próbek już zapisanych są wyświetlane. No i popatrzcie, no będę sobie to napięcie jakoś tam zmieniał. Do góry troszkę, jeszcze raz do góry. No i z powrotem, z powrotem na dół.
No, nie będę czekał, aż skończy ten zdefiniowany wcześniej zapis, dam po prostu stop. No i teraz y, zostało to zapisane i możemy podglądnąć, jak wygląda, wyglądał trend zmian tego napięcia. Popatrzcie, to jest dokładnie ten przebieg, który ja tutaj przed chwilą wymusiłem na zasilaczu. Możemy go podglądać w funkcji czasu. Mamy taki kursor w osi, no nazwijmy to, się przesuwa w osi poziomej, gdzie możemy z próbki na próbkę skakać i odczytywać zapisane wartości. A więc taka wizualizacja jest tutaj możliwa. Oczywiście te dane są zapisane w pliku i po podłączeniu się do komputera można je sobie wyeksportować do no, jakiegoś zewnętrznego programu, gdzie można poddać je analizie. Ja tutaj mam zapisane chyba też inne moje wcześniejsze rejestracje. Popatrzcie, tu też jakieś napięcie przemienne. Tutaj, nie, tam było chyba stałe. Tutaj napięcie przemienne przez czterdzieści cztery sekundy. O, a tutaj rezystancja. Po prostu dekadą skokowo zmieniałem rezystancję. Ten pomiar trwał aż godzinę. No i tam co kilkadziesiąt, kilkanaście minut zmieniałem rezystancję. No i to ładnie widać tutaj w tym trendzie. A więc takie funkcje związane z rejestracją tych danych ten multimetr posiada. I mówię, jakkolwiek ten podgląd tutaj no może nie jest super wygodny, ale to możecie sobie wyeksportować później do pliku, nie wiem, tekstowego, do Excela i analizować dalej w zewnętrznym programie. A więc do monitoringu takiego no, wartości mierzonych, jeżeli mamy taką potrzebę, bardzo fajna funkcjonalność tego multimetru. No i słuchajcie, z takich podstawowych rzeczy wydaje mi się, że to tyle. Bardzo mi przypadło do gustu to poruszanie się tutaj po menu w ten sposób, tak jak widzicie, jest to łatwe, intuicyjne. No i te dodatkowe funkcje właśnie, czyli to porównywanie wartości w określonych granicach, czy w końcu zapisywanie wyników do, do pliku, co przy jakichś długich pomiarach właśnie, monitorowaniu granicznych wartości, które mierzymy, może być bardzo, bardzo przydatne. Myślę, że tyle, jeżeli chodzi o takie funkcje. Teraz przyjrzyjmy się ocenie dokładności tego multimetru, ponieważ zbadałem go tak, jak badam wszystkie multimetry, którymi się zajmuję na tym kanale. No i zobaczymy, czy rzeczywiście jest to najdokładniejszy multimetr UNI-T, no i jak on się ma do konkurencji No bo przypominam, że jego deklarowana dokładność w niektórych zakresach jest nawet większa niż tej Sanwy czy mojego Brymena osiem sześć dziewięć S. A więc popatrzmy. Jeszcze zanim ocena dokładności, testy funkcjonalne przecież muszę dla Was wykonać. A więc ciągłość obwodu, zobaczmy. No, mogłoby być tutaj nieco lepiej. Ten multimetr sprawdzam w taki sam sposób, w jaki sprawdzałem wszystkie pozostałe multimetry. A więc jego wskazanie odnoszę do wskazania Rigola referencyjnego. Wykonuję kilka pomiarów na każdym zakresie pomiarowym. Następnie liczę moduły błędów względnych, uśredniam i to daje nam informację o średniej dokładności na danym zakresie. Później wszystkie te wyniki ze wszystkich zakresów jeszcze raz uśredniam, co daje nam końcową ocenę dokładności multimetru. I teraz popatrzmy na oceny cząstkowe U T sto osiemdziesiąt jeden A. Na zakresie pomiaru napięcia stałego ten multimetr jest bezkonkurencyjny względem wszystkich przebadanych przeze mnie wcześniej multimetrów. Średni błąd, proszę zobaczyć, jedna setna procenta. To jest lepiej niż Sanwa P C siedem tysięcy, lepiej niż Brymen osiem sześć dziewięć S. Mamy więc tutaj nowego lidera. Jeżeli chodzi o napięcie przemienne, również proszę zobaczyć, średnia dokładność czterdzieści dziewięć tysięcznych. To jest niemal dwa razy lepiej niż multimetr, który jest na drugim miejscu. Swoją drogą też U T, też UNI-T. Dopiero później Sanwa i Brymen. A więc w tych kategoriach pomiaru napięcia jest rewelacyjnie. Pasmo przenoszenia dla pomiaru napięcia przemiennego deklarowane sto kiloherców, natomiast ja zmierzyłem ponad jeden megaherc. A więc znowu najszersze pasmo przenoszenia ze wszystkich przebadanych przeze mnie multimetrów. W zasadzie jest ono takie samo jak dla laboratoryjnego Rigola. Jeżeli chodzi o prąd stały, no to już tak rewelacyjnie nie jest. U T jest na ósmym miejscu ze średnim błędem no niemal jedna dziesiąta procenta. Natomiast jeżeli chodzi o prąd przemienny, no to znowu pierwsze miejsce przypada badanemu U T. Średni błąd jedna dziesiąta, jedna dziesiąta procenta, lepiej niż A P P A, lepiej niż wszystkie inne badane multimetry. Z kolei jeżeli chodzi o pomiar rezystancji i pojemności, również jest bardzo dobrze. Miejsce drugie ze średnim błędem dwadzieścia siedem setnych procenta. Zwróćmy uwagę, że znowu tutaj w czołówce są dwa UNI-T. A więc już po tych cząstkowych wynikach widać, że chyba końcowy wynik będzie niezły. A więc czas na podsumowanie i nie będę Was trzymał w niepewności. Ten multimetr jest nowym liderem, jeżeli chodzi o średnią dokładność w moim rankingu z wynikiem jedna dziesiąta procenta. Wyprzedził Sanwę P C siedem tysięcy, wyprzedził Brymena osiem sześć dziewięć, drugiego Brymena A P P i kolejnego UNI-T. Oczywiście wszystkie te multimetry mają zbliżoną dokładność. U T jedna dziesiąta, Brymen na przykład czternaście setnych, więc dzieli je niewiele, ale jednak, jednak ta różnica jest tutaj istotna. Dla mnie zaskoczenie, nie zdawałem sobie sprawy z tego, że U T wypuścił taki multimetr, więc pod tym względem jest naprawdę, naprawdę dobrze. Jakkolwiek on kosztuje te około tysiąc czterysta, chyba tysiąc pięćset złotych, no ale to jest cena porównywalna z Brymenem czy też ze Sanwą, a dostajemy tutaj jeszcze data logger, no i tą wspomnianą wcześniej dokładność, plus bardzo fajny wyświetlacz i dużo różnych ciekawych funkcjonalności. Więc jak najbardziej jestem na tak i zastanowię się, czy do laboratorium tego multimetru nie zakupić. Czekają, czeka już do opublikowania film na temat kolejnego dokładnego multimetru, czyli Hioki. Chyba w polskim YouTubie nie ma recenzji takiego multimetru. Jeżeli więc jesteście ciekawi, czy Hioki zdetronizuje tego UNI-T, no to zasubskrybujcie kanał i czekajcie na kolejny film. Na dzisiaj dziękuję, do zobaczenia.